Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek odbudowy Arnoru w modzie Third Age do Medievala 2. Modzie w zasadzie Divide and Conquer, który jest submodem do moda Third Age, no mniejsza o to. W każdym razie sytuacja wygląda nie za ciekawie już od dobrych kilku tur i cały czas się zastanawiam, czy ten atak na Tharbad był dobrym pomysłem. Znaczy, no był dobrym pomysłem. No problem w tym, że tutaj podeszła nam armia Overlorda Agandaura, pułkownika Mordoru. Ten Agandaur to też nie jest wymyślone przez twórców moda imię, to jest dowódca całej frakcji. No, on w ogóle blokuje drogę, ma śmieciowe zasadnicze jednostki, więc no mam nadzieję, że z nim wygramy.
Your orders, my lord.
Rzecz w tym, że Agandaur, Ethelion, okej.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Że Agandaur pojawił się w jakiejś grze już wcześniej, albo w Bitwie o Śródziemie 2, albo w Lord of the Rings Online.
Approaching
I tam był właśnie przywódcą resztek Angmaru i tutaj też został ten Agandaur, tenże Agandaur właśnie wsadzony jako dowódca tejże frakcji.
I shall continue tomorrow.
Dobra, no ale my tu gadu gadu, a tutaj Dunland podchodzi po raz kolejny pod Tharbad.
My lord.
No i tutaj sytuacja Tharbadu
Approaching quietly.
wygląda fatalnie. Mamy 4 oddziały. No ja nie wiem, mi się wydaje, że Tharbadu już nie wybronię, szczerze mówiąc. Że to się skończy tutaj tragicznie, ta historia. A śmierć Aragorna pójdzie na marne. Niestety.
Yes, my lord.
Tak czy siak. Kurde, 1148, ale to są śmieciowe jednostki. Powinniśmy sobie z tym poradzić. Więc no spróbujemy. Dobra, sytuacja wygląda tak, że mamy wreszcie jakąś konnicę, no, czego nie mieliśmy w zasadzie nigdy, a przydałoby się to do obrony Tharbadu, bo generalnie miasta najlepiej się broni kawalerią w Medievalu 2, powiem wam szczerze. Więc w tym modzie prawdopodobnie też, chociaż może nie aż tak bardzo. Mamy jeden oddział piechoty tylko i wyłącznie do walki w zwarciu, cała reszta strzela. Więc zrobimy tak i oddział kawalerii sobie pojedzie oczywiście standardowo, jak to kawaleria na skrzydle. No oni nie mają tego jakoś strasznie dużo. W sumie zróbmy to na dwójeczkę. O, i łuczników będzie mogli... Nie mówcie mi, że oni się wycofają. No, nienawidzę tego w Medievalu. Zawsze, jak dochodzi do bitwy, to przeciwnik się cofa na jakąś lepszą pozycję. Typu idzie na jakieś wzgórze, czy coś w tym stylu. Więc no to jest strasznie wkurzające. Także wiecie co? Dobra, no podejdźmy w sumie. Miałem robić cięcie, ale oni chyba tam się zatrzymali w lesie. Dobra. Deszcz ulewny leje. No klimatyczna bitwa niesamowicie. <laughs> Wojska Dunadainów przeciwko Angmarowi. W taką pogodę. No na pewno musiał się przypomnieć Dunadainom czasy Arnoru, kiedy biły się jeszcze z prawdziwym Angmarem, nie z jakimiś resztkami, niedobitkami.
Strasznie mnie ostatnio zaczęło kusić, żeby sobie pograć w figurkowego Lotra. Oglądałem jakieś battle reporty. Mam armię Isengardu. Armię Arnoru zrobić. Mam pomysł na fajną armię Arnoru, ale... A to może kiedy indziej, kurczę, no. Zobaczymy. Dobra, przejdźmy tutaj. Z tego wzgórza będzie nam lepiej strzelać może troszeczkę i będziemy ich bili po skrzydle. No niestety te bitwy tak często wyglądają, ale to jest urok, szczerze mówiąc, tego moda Third Age. Tutaj wszystko jest takie bardziej taktyczne, trochę więcej jakby niż w Warhammerze. On jakby to mam na myśli, nie? Bo Warhammer to jest szybka gierka całkiem. A tutaj trzeba się... O, ruszyli, ruszyli. O, gdzie tu jest jakaś elita? Niewolnicy to raczej nie elita, orkowie fighterzy też raczej nie jest elita. No dobra, niech strzelają gdziekolwiek w sumie, po jakimś jednym oddziale najlepiej chyba. Dobra, cofnijmy piechotę, bo my tu... Albo nie. Zaszarżujmy. Orkowi fighterzy. Zaszarżujmy tych fighterów. Zadajmy im jakieś straty szarżą kawalerii. No we włóczni oczywiście nie ma sensu szarżować. 195. Zobaczymy, ilu ich tam po szarży zostanie. I wycofujemy od razu, żeby nie dostać 140, 50, 50 ponad modeli zabiłem jedną szarżą. To się opłaca. Kawaleria się opłaca chyba w tym Third Age'u. Zresztą, jak w ogóle w Medievalu. Kawaleria w Medievalu. Ej, co to jest? To jest przecież ten generał. Ej, to wygląda mocno elitarnie. Zaszarżujmy jeszcze tych. Dobra, włócznie niech stoją tu, gdzie sto... O, no. Ściana tarcz sprawi, że one będą niestety takie... Kurde, jak to dobrze wygląda ten oddział. No ładnie, ładnie. Hunterzy dostali spore obrażenia. No musimy tą elitę siekać, bo inaczej będziemy mieli spore problemy. W ogóle, no ta ich piechota, kurczę, tego jest dużo. Strzelajmy wszystkim po tej elicie. No spore straty... Znaczy nie, no dobra, 5 rycerzy na koniach straciłem. 125 modeli, 123. A może ich rozstrzelamy tutaj, zanim dotrą. Znaczy rzucimy właśnie ten jeden oddział do walki w zwarciu i zobaczymy. Kurde, jak ten model... Znaczy jak te modele ładnie wyglądają. Shield wall? A, spróbujmy. Dobra, tu jeszcze raz zrobimy nawracającą szarżę. Teraz bijmy troszeczkę po tamtych. O, tutaj. 117. Kurde, w sumie Legio 1 z Karndum. 115. Nie, dobra, umierają. Myślałem, że oni za bardzo nie umierają, ale umierają. Orkowi hunterzy 77 modeli. Kurde, oddział prawie przetrzebiony do zera i oni w ogóle nie chcą uciekać. Zresztą w sumie patrzcie na moje włócznie, oni też przetrzebieni do zera i w zasadzie nie chcą uciekać, nie? Więc tak to wygląda.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
110. No jeszcze raz tu zaszarżujmy. Oni stracili połowę armii, więc no w sumie wygląda to nie najgorzej. No. Przetrzebiliśmy ich naprawdę brutalnie, tracąc jeden oddział piechoty w zasadzie do walki w zwarciu, więc to nie są aż tak bolesne straty chyba. No. No niestety włócznie się w zasadzie nie załamały, ale... 98. Kurde, ciężko będzie zabić to. Nie no, nie wygląda to aż tak źle. Tam tu w blobie stoją, tam w blobie stoją. Ci nasi łucznicy na szczęście też nieźle biją się w zwarciu. To jest urok Arnoru, że te łuki są naprawdę sensowne w zwarciu. Nieraz sensowniej, kurde, się biją w zwarciu niż strzelają. Ajajaj, no nie za dobrze to wygląda. Bijcie po tej elicie. 96 modeli tam jeszcze zostało. Kurde. Tu resztki jakieś tych hunterów, ale... 37. Dobra, wycofajmy się. Mam pewien plan. Wow. 96 nadal. Dobra. Ta elita powinna się tu utrzymać. Weźmy kawalerię. Zaszarżujmy jeszcze raz. No, strzelajcie pod 96 nadal. Nikt nie zginął od dłuższego czasu w tym oddziale. Dobra, szarżujemy na hunterów. Chciałem ich do zera wytłuc, ale nie wiem, czy to się w ogóle uda. No dobra, tutaj ci łucznicy jakoś się trzymają. Dobra. Patrzcie, strzelają po tej elicie. I jeden model zginął. Czy oni odpalili jakąś umiejkę? Która kurde sprawia, że są nieśmiertelni? No na serio. Mój dowódca zdecydowanie szybciej ginie od jakiejś śmieci niż tamten elitarny oddział. No aż się boję, szczerze mówiąc. Dobra, ruszmy się tą kawą. Nie ma sensu wybijać do nogi tamtych hunterów. Oni tam pięciu to nic nie będą robić. I plan jest taki w takim razie taki, żeby... Może na nich w sumie? Nie wiem, czy zadam im jakiekolwiek straty. 94. Kurde. Pasek, jeżeli zerkniecie, to tam naprawdę wygląda podobnie. Zaszarżujmy tutaj. Spróbujmy uwolnić naszego dowódcę. I on jakby strzelał w ten elitarny oddział piechoty. O, ładne wyobrażenia weszły. Bardzo ładne. Tak jest. Wycofajmy kawę. Jeden koń utknął. Jeszcze raz.
Te dźwięki rogów są epickie, nie? Dobra, dobre straty. Wycofajmy się. 44, patrzcie, patrzcie. O, ta szarża się rozjechała. Kurde, ta elita się wybiła mój oddział do nogi. Szarżują na kolejnych. Spróbujmy może teraz tutaj? Oni niech uciekają, nie ma sensu się bić z tamtą piechotą. Jak w starej dobrej arenie, nie? Jeden oddział ucieka, reszta strzela. Kurde, co oni? No dobra. No ja pierdzielę, 15 modeli nadal się tłuką, no. To morale w tym Third Age'u jest takie trochę wkurzające momentami. Zresztą, ale to nie jest tylko tak, że w armii przeciwnika jest kosmiczne morale. Przecież nasza piechota też się trzyma, aż zostanie wybita do zera. A w typowym medievalu to się rzadko zdarza. Niewiele jest chyba takich oddziałów, które... Okej, tam gdzieś się rozpadli. O nie. O, czyli mój dowódca za długo nie pozostanie chyba poza walką. A, dobra, ta piechota im się skończyło ammo, więc wycofajmy dowódcę.
We've lost half of our men.
A, oni też nie mają ammo, no dobra. Kurde. Strzelajcie po tych elitarnych. Ale patrzcie. A, jaki makaronik się tu zrobił. Dobra, tam się wycofali, okej. No dobra, no wydaje mi się, że to jest do zrobienia. Patrzcie, jak nas jest w tej chwili dużo więcej. Im został już praktycznie tylko ten jeden elitarny oddział. Nie wiem, po co ja to odpaliłem w sumie, ale no dobra. Dobra, bijemy, bijemy. Tamci uciekają, wbijamy tym na plecy. Kawaleria. No myślę, że będziemy cycle charge'owali na ten... A oni się uciekają? Temple Wards. O 68 modeli. No ponad połowę wybiłem. No dobra, no to się chyba powinno udać zrobić. Oni są zrautowani. Teraz tak, ci pójdą od przodu, reszta się rzuci od tyłu. I powinno się udać. Jeszcze tam ostrzał jakiś w razie co będziemy uskuteczniać.
Defeat seems almost
No tam gdzieś jeszcze nawrócili 5 modeli, kurde, i się musieli nawrócić. 68 szarża na plery. Kurde. No szczerze mówiąc, jak ten jeden oddział to ugra.
To chyba nabiorę szacunku do Angmaru trochę. Patrzcie na to. Czai się to? Ja go nie mogę zabić, bo coś tam się zbugowało. 63 modele?
Our army is tiring.
Wow. Patrzcie na to. Jak oni mnie tu wyrżnęli w pień praktycznie. A ten dowódca... Ja pierdzielę. Nie mogą zabić jednego chorążego. On tłucze moich tych. Patrzcie, dwóch zabił. Nie wiem, po co to odpaliłem, ale może coś to da. No w końcu! Ja pierdzielę. No i 59 modeli. Nie, to się chyba nie uda. No raczej. 14 tych elitarnych mi zostało. No oni tym ostrzałem niewiele robią. Nie wierzę. I ci są zrautowani. I Temple Wardzi lecą za moim dowódcą. Co to za oddział? Kurde! No zadam im jak największe straty się da i uciekam. Nie wierzę. Ale patrzcie, spore obrażenia teraz wchodzą. 50 modeli. No ale to nie zmienia faktu. Ej, uciekajcie. Dobra. Masakra. Totalna masakra. Ta, full back and retreat. No i ja tu werbuję najemników. Robię coś, co mnie zgubiło. Ja pierdziule, ja im całą armię Co? Ja im całą armię wytłukłem. Dobra, Keloniach padło. Nie jestem w stanie tego obronić przed Dunlandem. Tharbad. To jest chyba last stand Tharbadu, powiem wam szczerze. I zostanie nam Fenas Drunin i... który będzie szturmowany przez głównego dowódcę Angmaru, który tak totalnie wykierował tamtą bitwę.
We must make a stand. We are besieged.
Okej. Czy chcę zbudować gildię rangerów? No zbuduję w sumie, ale... Dorwinion replacement. Nieważne, to nie ma znaczenia, bo to jest już...
Your orders, my lord.
No musimy to zaatakować, ale no patrzcie na to.
We attack!
O, 3 miasta w jedną turę, bo Tarbat poległ. Znaczy jeszcze nie poległ, ale polegnie na 100%. Dobra. 2 oddziały bandytów. Plus jest taki, że mamy dowódcę. Co? Ile on... Ja wszystko wytłukłem do nogi. Ale przez to, że on wygrał bitwę... No nie sądzę, żeby to było do zrobienia, powiem szczerze. Przez to, że on wygrał bitwę... O, zatrzymali się? To mu się to zregenerowało. A, Temple Wardzi lecą w stronę dowódcy mojego drugiego. Dobra, to strzelajmy w nich. O, i dostali sporo obrażenia. Pierwsza salwa i 4 modele padły. O, teraz się... O, dobra, no to nic. No jak ja to ugram? Jak ja to przetrwam w ogóle ten kryzys? Ale powiem wam szczerze, lubię takie kampanie, jak faktycznie jest ciężko i ciężko jest przetrwać i się walczy za każdym razem o przetrwanie. Bo jak się ma wielkie państwo, to jest dużo właśnie takich bitew, które powinny się rozgrywać automatycznie, ale nie można. 63 modele, Temple Wardy. Dobra, musimy uciekać. W sumie oni się tak rozdzielili. O, jakieś oszczepy we mnie idą, o kurde. Uciekajcie, chłopaki. Nie dajcie się tam dorwać. No to jest kolejna tricky bitwa. Już jedną taką mieliśmy. Zaszarżujmy, zaszarżujmy tym oddziałem bandytów. Dobra, dobra. Okej. Zaszarżujmy na Hillmenów. I tych przerzućmy tak, cofnijmy. Jest szansa, jest szansa. Byleby ci bandyci się nie rautowali za szybko. Miejmy nadzieję, tam są ci, kurcze, Temple Wardzi, to jest masakra. W Temple Wardów, wszystko w Temple Wardów ładujmy, bo nawet jeżeli ich nie wytłuczemy, to w sumie nie wygramy tego, choćby nie wiem, kurde, tu mi się oddział łamie. Znaczy sypie w zasadzie.
62 modele. Ja nie mam strzał praktycznie. 60. Kurde, źle to wygląda. 55 modeli. I bandyci się zrautowali. Okej. Ale dobra, no, jeden oddział nie ma ammo, więc pójdzie do... Ten oddział bandytów jakoś się trzyma. Mogę zacząć wróg. Czy to zatrzyma tamtych uciekających? Ej, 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 co tu się odwaliło? Dobra, 45 Temple Wardów zostało. Tamci cały czas uciekają. Zatrzymało ich. Dobra, dobra, mamy jeszcze jeden oddział w takim To był cud nad Fenas Drunin.
Be awed by the victory we have won here today.
To był po prostu cud. Chieftain of Angmar is dead. Fenas Drunin obronione. Plus 2 komandy dostał Edhelion. Edhelion to jest w tym momencie chyba nasz dowódca frakcji, nie? Nie jestem pewien.
Yes, my lord.
Jeden model. Tharbad. Halbarad broni Tharbadu. Tutaj orkowie widzę, gobliny. Mogę zwerbować kawę? No zwerbuję, nie mam innego wyjścia chyba, nie? Mimo że to jest jakaś strzelająca... No w sumie może jest dobra, nie? Czy to ten Dinendir jest naszym dowódcą? Dobra. Ostatnie oblężenie Tharbadu. Musimy to zagrać. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest pograne.
Muster your courage, men!
Dobra, oszczędziłem wam szczerze mówiąc tego rozstawiania się. Ale no nie widzę szans na wybronienie tego, powiem wam szczerze. Jest dowódca wprawdzie u mnie. Łuczników jest sporo, wieżyczki strzelają, nie? Ale no to nie wygląda na...
The enemy have ladders at the walls.
Nie no, bez jaj.
Repel the attack.
No, 26 bandytów mam jako jedyną piechotę, która jest w stanie się bić w zwarciu.
Give them steel. The enemy are battering down the gates. Defeat seems almost certain.
Oni już wbili na mury. Jakieś tam straty dostają, nie?
The enemy's ram has breached the gates.
Tak.
The walls are no longer ours.
<laughs>
The enemy have taken them.
W ogóle tak, ja bandytów też walnąłem na mury. Aha, to jest już wrogi oddział. No, ładnie padają, to jest pewien plus. Cała reszta siedzi na murach. Ten Tharbad, ile on przeżył oblężeń? Z jednej strony źle, że ja zająłem to miasto. Na pewno źle, bo wiecie, zacząłem wojnę z Dunlendingami i tak dalej, ale wydaje mi się, że to jest wykonalne, żeby zagrać, no, Dunedainami w ten właśnie sposób, zajmując Tharbad, tylko trzeba to jakoś inaczej zrobić.
Almost.
Przede wszystkim ta ekonomia u mnie totalnie ssała przez pół gry.
The enemy are badly bloodied.
No i to jest raczej koniec.
They have lost half their men.
Stracili... A, X-Meni się zrautowali. Wow. Na czym się oni zrautowali?
Defeat seems almost certain.
Kurde, tu jeszcze te jakieś włócznie, czy co to są? Gizarmy. To też zrautowane?
Only half our force remains.
Co?
The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge.
Co? Co?
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
Zadajmy im jak największe straty. Nie wierzę własnym oczom. Jakim cudem Tharbad się obronił w takich okolicznościach? No ale ja już dłużej nie jestem w stanie trzymać tego miasta. Tak czy siak. Nie jestem w stanie. Milion. Dobra, jakiś nowy dowódca. Gdzie on trafi? Czy on trafi do Tharbadu? Edoras oblężone. Nowa misja. Anduin Vale. Cair Andros oblężone. On trafił... Mam tu trzech dowódców w tym momencie. Dobra, ale mam kasę. Spróbujemy się rozwinąć w Fenas Drunim. Balisty. Co tu zbudować? Tharbad? Czy jest sens tutaj cokolwiek robić?